W dniu dziewiętnastego listopada poznaliśmy oficjalne wyniki finansowe Grupy Azoty Puławy S A za trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego roku. Wynik finansowy na poziomie dwudziestu dziewięciu milionów zgodnie z obowiązującym w naszej spółce regulaminem gwarantuje pracownikom premię w wysokości piętnastu procent. Jak czytamy w komunikacie prasowym, sytuacja Grupy Azoty Puławy pozostaje stabilna. Mimo recesji spowodowanej skutkami pandemii koronawirusa, podjęte przez zarząd działania mające na celu zrównoważenie negatywnych skutków pandemii pozwoliły przede wszystkim na niezakłócone funkcjonowanie zakładu i utrzymanie ciągłości produkcji, zapewnienie bezpieczeństwa pracownikom i klientom oraz ochronę lokalnej społeczności. Spółka utrzymuje zaangażowanie w pomoc szpitalom, placówkom medycznym oraz potrzebującym organizacjom w ramach swojej biznesowej odpowiedzialności biznesu. Jak mówi Tomasz Hryniewicz, prezes zarządu Grupy Puławy S A, trzeci kwartał pokazuje, że mimo obiektywnych trudności rynkowych spowodowanych pandemią, nasza zdywersyfikowana działalność w pozytywny sposób przekłada się na wyniki spółki. Rynek nawozowy, podobnie jak w poprzednich miesiącach, był bardziej odporny na niekorzystne trendy rynkowe. Liczymy, że w najbliższym czasie rynek tworzyw wróci w fazę wzrostów, co będzie dobrym prognostykiem na przyszłość. Osiągnięte wyniki wpisują się w obecną sytuację gospodarczą i są zbieżne z oczekiwaniami rynku. Członek zarządu spółki Andrzej Skwarek dodaje, podobnie jak w pierwszej połowie roku nasza spółka i teraz nie pozostała obojętna na gwałtowny wzrost zachorowań spowodowany drugą falą pandemii. Uruchomiliśmy między innymi dodatkowe środki dla szpitali na walkę z pandemią. Aktywnie reagujemy na potrzeby także materiałowe, jak choćby wypożyczenie kontenerów dla puławskiego szpitala, czy udostępnienie naszych samochodów na potrzeby przewożenia próbek, opieki nad chorymi czy dowozy ozdrowieńców w celu pobrania od nich osocza.
Wiadomości.
Zarząd Grupy Azoty S A poinformował, że Rada Nadzorcza spółki na posiedzeniu w dniu trzynastego listopada powołała z dniem pierwszego grudnia pana Tomasza Hinca na członka zarządu spółki i powierzyła mu funkcję prezesa zarządu. Tomasz Hinc od pierwszego marca dwa tysiące osiemnastego roku jest wojewodą zachodniopomorskim. Wcześniej, w latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące osiemnastego był wiceprezesem Grupy Azoty. Jest on absolwentem Uniwersytetu Szczecińskiego. W związku z powołaniem pana Tomasza Hinca do zarządu i powierzeniem mu funkcji prezesa zarządu, funkcję tą powierzoną czasowo przestaje pełnić pan Mariusz Grab.
Wiadomości.
Jaki jest status pracownika objętego izolacją lub kwarantanną, to częste pytania, jakie trafiają do nas od naszych członków. Izolacja dla chorych, kwarantanna dla zdrowych. Tak można powiedzieć w skrócie. Stwierdzenie choroby zakaźnej u danej osoby powoduje konieczność objęcia kwarantanną osób mających kontakt z zarażonym. Obowiązkowa izolacja dotyczy osób chorych, zakażonych lub podejrzanych o zakażenie chorobą zakaźną.
Kwarantannie podlega więc pracownik, który miał kontakt z osobą chorą, zakażoną lub podejrzaną o zakażenie chorobą zakaźną. Do odbycia kwarantanny są też zobowiązani domownicy osoby objętej obowiązkową kwarantanną. O obowiązku odbycia kwarantanny lub objęciu izolacją decyduje Państwowy Powiatowy Inspektor Sanitarny, wydając stosowną decyzję. Jest ona podstawą do wypłaty świadczeń chorobowych, to jest wynagrodzenia lub zasiłku chorobowego. Pracownik objęty obowiązkową izolacją lub kwarantanną jest zobowiązany powiadomić pracodawcę o jej odbywaniu do drugiego dnia nieobecności z tego tytułu.
Wiadomości.
Zapraszamy do odwiedzenia naszej strony internetowej solidarność myślnik azoty kropka pulawy kropka p l i kliknięcie zdjęcia super oferty. Organizacja Międzyzakładowa N S Z Z Solidarność przy Grupie Azoty Puławy S A prowadzi dalsze starania, aby jeszcze uatrakcyjnić tę ofertę, ale na dzień dzisiejszy zniżki dla członków naszego związku, dla posiadaczy elektronicznej legitymacji członkowskiej to między innymi formy zniżki na ubezpieczenia w P Z U, zniżka na paliwo na stacjach Lotos, tu zachęcamy do odwiedzenia naszego biura i wypełnienia takiego wniosku. Twoja ochrona prawna C D O dwadzieścia cztery, również wszelkie szczegóły na stronie. Dodatkowe rabaty dla posiadaczy legitymacji elektronicznych na zniżki w ośrodku Olimp i Rzemieślnik w Szklarskiej Porębie oraz dziewięć procent rabatu w grupie ośrodków Geovita. W dalszym ciągu prowadzimy ofertę sieci Play na tani abonament telefoniczny, jak i internetowy. Umowa z Bankiem Pocztowym to kolejna nasza propozycja oraz współpraca z bankiem Credit Agricole na rachunek bankowy sto procent free. To wszystko do obejrzenia i zapoznania się na naszej stronie internetowej.